O, teraz. O Jezu! Idą kosmici. Nex Machina, jakby ktoś na YouTubie nie wiedział, co to jest za gierka. Dash triple, co to znaczy dash triple? Aha, chyba mam... A, dobra, już czaję, o co chodzi. Kosmitów, shield. Naprawdę wystarczy, że mnie raz dotkną i ja już ginę?
All humans saved.
All humans saved, kurde, my ratujemy chyba świat, rozumiecie to? O jest.
Weapon power up.
Weapon up. Kurde, ale dashuję.
Multiplier up.
Nie wiem zupełnie, o co chodzi w tej grze. Czy to jest gra, która polega na tym, że ja takie fale sobie po prostu rozwalam i koniec? Bo przydałyby się tu jakieś zbronie albo ulepszenia tej postaci. Nie jest to, powiem wam, znaczy ma to taki wciągający swój urok, nie? Taki urok ma, że aż chce się tą przygodę kontynuować. Przynajmniej na razie. Do czasu pewnie. Czekam na jakichś bardziej skomplikowanych przeciwników. Rozwalę im ten portal, czy coś się nie da?
Multiplier up. All humans saved.
All humans saved. Uratowaliśmy cały świat, nie? Ludzi. Dobra, Death Explosion. Cokolwiek to znaczy. O fuck. O, to jest kurde... To jest trochę trudniejsze.
Jestem ciekaw, jak oni robią takie gry. Przecież to ja nie jestem w stanie ogarnąć, co się tu dzieje w ogóle.
Multiplier up.
Graficznie, smartphone.
Maximum weapon power.
Maximum weapon level. Zajebiście, co oznacza, że super. Czy to jest tak, że jak ja ginę, to tracę ten level, czy na jakiej zasadzie to działa? O fuck, wpadłem.
Weapon power up.
Aha, bo ja mam po lewej u góry jakieś... A życia mam, o Jezu, to chyba umieram. Dobra.
Multiplier all humans saved.
A bo to są ludzie, których ja muszę ratować. Dobra.
All humans saved.
Okej, rozwalone. Jeszcze ten. Żyć mi chyba nie... Jeden kask mi został, to chyba oznacza, że jak zginę teraz, to zginę, nie?
Multiplier up. All humans saved. Maximum weapon power.
Kurde, powiem wam, że nie jest łatwo. Coś tu się dzieje, coś złego. O Jezu, boss!
Weapon power up.
O Jezu. No, konsolowa gierka trochę. O kurde.
O nie. Ale shielda chyba jakiegoś miałem. Jest, udało mi się. Kurde! Na ostatnim życiu, nie? Mhm. World complete. No i co to oznacza?
Weapon power up.
A to jest drugi. O fuck, już zginąłem, a to jeszcze.
Weapon power up.
O Jezu, to trudny jest poziom, powiem wam.
Weapon power up.
No to już się coraz trudniejsze robi. Jeszcze chwilę pogramy i będziemy zmieniać.
Multiplier up.
Bo to nie jest gra na ileś godzin, nie? No ale patrzcie, ten na przykład, bo tego tam molestuje koleś, nie? No to ja go biorę, tego człowieka i go ratuję, tak? I teraz chciałbym tamtego jednego zebrać, ale on był w takim miejscu niedostępnym trochę.
Multiplier up.
O fuck, wdepnąłem w kogoś. No i niestety.
Weapon power up.
Ale niby nie mam życia, a mogę ciągle dawać continue. To na jakiej zasadzie to działa? Widzicie? A kurde.
Weapon power up.
Coraz gorzej mi idzie, no ale jaki poziom trudności tutaj jest, nie? No poziom mistrza chyba.
Weapon power up.
Chyba całkiem w porządku.
Multiplier up.
No. Def clear plus 10 tysięcy tutaj.
No Lyra.
No i nie zebrałem tego ostatniego, widzicie, to trzeba tak kurde cwanym być. O, fuck.
Weapon power up.
O, kurde! Ale mocarz.
Weapon power up.
Znalazłem miejsce, gdzie mnie nikt nie znajdzie. Dobra.
No Lyra. All humans saved.
Kurde. Fajnie się rozsypują te ich ciała. Dobra, mamy to. No i akurat musiałem się wbić w to?
Weapon power up. No Lyra.
Dobra. Nie! Jezu, jak mnie otoczyły. Dobra, no, koniec, no, game over, no kurde, no zdarza się. Właśnie brakuje różnorodności. Dobra, jest też arena. Forest Hunter i co to znaczy arena? Aha.
No ale to jest ta sama mapa, co była. To co za arena? Nie chcę takiej areny. Exit game jest. Single World i Extras. Options Credit. No to Single World. No ale myśmy tu byli. To o co chodzi, bo już nie wiem. To jest jakaś konsolowa gierka. Ktoś kojarzy, na jakiej zasadzie to ma działać. Znaczy, czemu ja miałbym w tą grę zagrać? O to mi chodzi bardziej, nie? Bo ponieważ co? No to już było. Typowa gra na Steamie za 20 euro. No rozumiem, jakbym miał konsolę, już nie mam na czym grać, no to gram w takie gry, nie? No bo tam nie ma gier za dużo na konsolę. Wiecie, jak to jest z konsolą.
Weapon power up. Extra life.
A jak tego typa tam z tej wyspy zrobić? No i go zjadł.
Multiplier up. All humans saved.
Dobra, koniec tego. No powiem wam tak, że jakby sam pomysł... No, nie są to gry mojego typu, to są takie arcade'owe mocno, wiecie. Bijesz punkty, bijesz punkty, jakieś plansze, masterujesz to i tak dalej. Wygląda super, ale po prostu zastanawiam się, jaki jest pomysł na tą grę, nie? Retrofilter, Dark... A, chyba że to jest może kiedyś było, jak to jest retrofilter, to może to kiedyś była taka gra, wiecie o co chodzi. I oni teraz robią remake'a jej. Nie mam zielonego pojęcia. Dobra.